Typ mąki i jego zagadnienie, czyli po co nam to?
Na początek kilka powszechnych informacji. W naszym kraju sposobem określenia rodzaju mąki jest jej podział na typy. Typ mąki związany jest bezpośrednio z zawartością w mące substancji mineralnych, zwanych inaczej popiołem. Najprościej mówiąc, jest to mierzone laboratoryjnie. Mąka spalana jest w specjalistycznym piecu w temperaturze dziewięćset pięćdziesiąt stopni w czasie jednej godziny. Substancje organiczne, w tym białka i węglowodany, zostaną spalone. Woda odparuje, a pozostałością po spaleniu będą substancje mineralne tworzące popiół. Ich waga w stosunku do wagi początkowego wsadu określi typ mąki. Zatem kto definiuje typ mąki? Typy mąki nie tylko definiuje Polski Komitet Normalizacyjny, w skrócie P K N. Obecnie nadal istniejące, ale nieobowiązujące normy to normy, które teraz widzicie na ekranie. Pierwsza z nich jest normą na przetwory zbożowe, takie jak mąka pszenna, oraz druga norma na przetwory zbożowe, takie jak mąka żytnia. Pod tymi normami znajdziemy informacje o typach mąki i ich zastosowaniu. Więcej informacji można znaleźć pod tym adresem. Ogólnie, im wyższa jest liczba określająca typ mąki, tym większa jest zawartość cennych składników i tym jest ciemniejsza. Dla przykładu, typ czterysta pięćdziesiąt zawiera zero przecinek czterdzieści pięć procent składników mineralnych, tak zwanego popiołu, czyli na sto gram mąki jest czterysta pięćdziesiąt miligramów składników mineralnych. A już dla mąki typ dwa tysiące składniki mineralne stanowią aż dwa procent. Dodam tylko, że można na, znaleźć na rynku typy mąk, które nie są ujęte w normy powyżej. Zatem typ mąki jakby podpowiada nam, do czego optymalnie możemy ją użyć. Trzeba zdać też sobie sprawę, że mimo, że mamy tyle tych typów mąki, to nie znaczy, że dany typ mąki jest jakąś specjalną odmianą zboża. Typ to typ. Nie zależy od odmiany zboża. Najprościej to ująć. Typ mąki to jakość przesianego zboża. Im drobniejszego sita użyjemy, tym nasza mąka będzie bielsza, czyli niższa typem. Warto dodać, że zawartość popiołu nie jest idealnie równa. Ma swoją rozpiętość ze względu na jakość zboża. Oto dlaczego typ mąki ma znaczenie.
Struktura i konsystencja. Różne typy mąki mają różne zawartości białka i skrobi, co wpływa na strukturę i konsystencję ciasta. Mąka typu siedemset dwadzieścia da lekkie i delikatne ciasto, podczas gdy mąka typu tysiąc trzysta siedemdziesiąt da ciemniejsze, gęstsze ciasto. Smak. Typ mąki wpływa na smak wypieku. Mąka żytnia typu siedemset dwadzieścia da łagodniejszy smak, podczas gdy mąka typu dwa tysiące da bardziej wyrazisty smak. Właściwości wodochłonne. Różne typy mąki mają różne zdolności do absorbowania wody. To jest istotne, ponieważ ilość wody w recepturze wpływa na teksturę i wilgotność chleba. Rodzaj chleba. Jeśli planujesz upiec chleb żytni, razowy czy inny rodzaj chleba, wybór odpowiedniego typu mąki jest niezbędny, aby uzyskać pożądany efekt. Podsumowując, wybór typu mąki ma wpływ na ostateczny produkt w piekarstwie domowym i nie tylko. Dlatego warto zrozumieć właściwości różnych typów mąki i dostosować je do swoich potrzeb piekarskich. Pomoże to nam też na powtarzalność naszych wypieków. Podpowiem Wam, że typ mąki możemy sobie w domu sami zrobić. Jest to dość przydatne, gdy widzimy jakiś przepis z nietypowym dla nas typem mąki, a kupienie takiej mąki w naszym sklepie jest niemożliwe. Dla przykładu posłużymy się mąką żytnią. Tak więc mąka żytnia, określana jako typ siedemset dwadzieścia, może mieć zawartość popiołu od zero przecinek pięćdziesiąt dziewięć procent do zero przecinek siedemdziesiąt osiem procent. I mąka żytnia typ dwa tysiące, zawartość popiołu nie więcej niż dwa procent. Jak wiemy, popiół w zbożu to pozostałość po spaleniu w procesie analizy i może być używany do oceny czystości zboża. Wyższa zawartość popiołu w próbce może sugerować obecność zanieczyszczeń lub niższą jakość surowca. Wszystkie procentowe wartości, które są pomiędzy głównymi wartościami, mają nieduże znaczenie, jeśli chodzi o użycie ich do wypieku chleba. Zatem na przykładzie poprzedniego filmu ilość mąki w cieście, jak pamiętamy, wynosiła czterysta dwadzieścia gram, a chcielibyśmy użyć mąki na przykład typu tysiąc czterysta. Do każdego naszego potrzebnego typu mąki możemy śmiało ustalić widełki w przedziale plus minus dwadzieścia, co i tak da nam zawsze żądany typ mąki.
Na początek podzielmy ilość naszej mąki przez dwa, czyli czterysta dwadzieścia podzielić przez dwa daje nam wynik dwieście dziesięć gram. Dzielimy, bo będziemy mieszać dwa typy mąki. Teraz naszą pierwszą połowę mąki mnożymy. dwieście dziesięć razy zero przecinek siedemdziesiąt osiem procent. zero przecinek siedemdziesiąt osiem procent to skrajny przedział popiołu mące typu siedemset dwadzieścia, który wynosi, jak pamiętamy, między zero przecinek pięćdziesiąt dziewięć a zero przecinek siedemdziesiąt osiem. Do naszych obliczeń zawsze wybierajmy wartość skrajną.
Zatem dwieście dziesięć gram razy zero przecinek siedemdziesiąt osiem procent równa się jeden przecinek sześćset trzydzieści osiem, typ siedemset dwadzieścia. Drugą połowę mąki też mnożymy. dwieście dziesięć gram razy dwa procent równa się cztery przecinek dwa, typ mąki dwa tysiące. Dodajmy jeden przecinek sześćset trzydzieści osiem plus cztery przecinek dwa równa się pięć przecinek osiemset trzydzieści osiem. Następnie podzielmy nasz wynik przez ilość mąki wcześniej przez nas ustalonej. pięć przecinek osiemset trzydzieści osiem podzielić przez czterysta dwadzieścia i pomnożone przez tysiąc równa się trzynaście przecinek dziewięć procent. Nasza mieszanka to typ tysiąc trzysta dziewięćdziesiąt, czyli tysiąc czterysta, bo mieści się w naszym przedziale. To teraz lekko zmieńmy nasze obliczenia i zobaczmy, co wyjdzie. dwieście gram razy zero przecinek siedemdziesiąt osiem procent równa się jeden przecinek pięćdziesiąt sześć dla typu siedemset dwadzieścia. dwieście dwadzieścia gram razy dwa procent równa się cztery przecinek cztery dla typu dwa tysiące. Dodajmy jeden przecinek pięćdziesiąt sześć plus cztery przecinek cztery równa się pięć przecinek dziewięćdziesiąt sześć. pięć przecinek dziewięćdziesiąt sześć podzielić przez czterysta dwadzieścia razy tysiąc równa się czternaście przecinek dziewiętnaście procent, czyli tysiąc czterysta dziewiętnaście. Z połączenia mąki typ siedemset dwadzieścia i typ dwa tysiące osiągnęliśmy również typ tysiąc czterysta.
Wyliczenie to można zastosować też do mąk pszennych, biorąc skrajne wartości procentowe popiołu dwa procent i zero przecinek pięćdziesiąt procent, czyli mąkę pszenną typ dwa tysiące i typ czterysta pięćdziesiąt. Podsumowując, jeżeli do tej pory robiliśmy chleb z dwóch mąk, to nieświadomie zmienialiśmy jej typ.
Warto eksperymentować z różnymi rodzajami mąki, aby osiągnąć pożądane efekty w swoim cieście. Warto jednak pamiętać, że zmiana proporcji różnych mąk w przepisie może wpłynąć na konsystencję i smak końcowego produktu. Dlatego warto wypróbować różne proporcje i notować wyniki.